Wymagało od niego zbiegnięcia pod kosz. Dębski teraz dobrze w obronie. Karpacz walczy tam. Wymagało od niego zbiegnięcia pod kosz. Dębski teraz dobrze w obronie. Karpacz walczy tam. Wymagało od niego zbiegnięcia pod kosz. Dębski teraz dobrze w obronie. Karpacz walczy tam. Zagubił się Nowerski, za wysoko wychodził przy tym pick and rollu, ale na całe szczęście dla warszawskich stawiają pod koszem zawodnicy G K S-u Tychy. Stawiają pod koszem zawodnicy G K S-u Tychy. A Patryk Gospodarek takiego grania nie lubi. To jest zawodnik, który lubi ułożoną koszykówkę, który lubi wiedzieć, gdzie zaraz zawodnik mu wybiegnie. A Patryk Gospodarek takiego grania nie lubi. To jest zawodnik, który lubi ułożoną koszykówkę, który lubi wiedzieć, gdzie zaraz zawodnik mu wybiegnie. Brakuje skuteczności zespołowi z Warszawy. Cały czas nie mogą strzelić się do kosza. Nawet jak są takie te lepsze momenty, kiedy ta piłka wpada, to zaraz jest kolejna fala niecelnych rzutów. Trubacz z półdystansu. Brakuje skuteczności zespołowi z Warszawy. Cały czas nie mogą strzelić się do kosza. Nawet jak są takie te lepsze momenty, kiedy ta piłka wpada, to zaraz jest kolejna fala niecelnych rzutów. Trubacz z półdystansu.